Szanowni Państwo, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Bronisław Komorowski.
Szanowny Panie Prezydencie, wielce dostojni goście, bardzo nam miło powitać Państwa w naszym łódzkim Technoparku. To wyjątkowa okazja i wyjątkowe miejsce. W tym miejscu już teraz styka się nauka z biznesem. W tym miejscu już w niedługim czasie, mam nadzieję, będą spotykali się najwięksi i najbardziej aktywni przemysłowcy, przedsiębiorcy z biznesem, a przede wszystkim ze światem nauki, dzięki któremu będziemy mogli nie tylko te wynalazki tworzone przez naszych zdolnych studentów i świat nauki wdrażać, ale będziemy mogli również przede wszystkim tą wiedzę uzyskiwaną transformować dla dobra nie tylko ich, ale również myślę, że całej nauki polskiej.
Spotykamy się w Technoparku. Będziemy przyglądać się inwestycji w przyszłość. Inwestycji w przyszłość gospodarki, nauki, inwestycji, która będzie wyzwaniem dla wielu, inwestycji, która, mamy taką nadzieję, pobudzi mikroprzedsiębiorstwa, małe przedsiębiorstwa, średnie przedsiębiorstwa i zespawa je z łódzką nauką.
W Polsce jeszcze długo, długo będzie, będą dominowały małe i średnie przedsiębiorstwa. Dlatego tego rodzaju miejsca, które, gdzie można nie tylko zlecić badania, ale przede wszystkim pod kątem, zlecać je pod kątem realnego wdrożenia, sprawdzić własne produkty, jest czymś niesłychanie ważne. My jeszcze długo nie będziemy mieli firm, które by dysponowały każda odrębnie tego rodzaju możliwością. Dlatego tego rodzaju miejsca, gdzie są skupiony jest wysiłek, potencjał naukowy, potencjał także, potencjał technologiczny, jest odpowiedzią na prawdziwą odpowiedzią na prawdziwe wyzwania stojące przed Polską. Dlatego gratuluję Łodzi, gratuluję, gratuluję władzom miasta, województwa, gratuluję wszystkim, którzy przyczynili się do powstania tego niezwykłego miejsca. Mam świadomość, że wykracza to miejsce swoją, swoim znaczeniem poza Łódź, poza region.
Swoje swoje, proszę Państwa, mamy nożyczki. Bardzo proszę naszych gości.
Oj, panie prezydencie,
Poczekamy. To wiem, że działa. Zapraszam serdecznie do Państwa. Tak, To jest drukarka trzy D. W tej chwili to jest e, najnowszej generacji drukarka drukująca w trójwymiarze. Jest nakładana warstwa po warstwie w mikronach e, i drukowane są róż, różne rzeczy. Zak-, e, my koncentrujemy się na części, na części e, medycznej. To jest model oczodołu. Mamy zapraszam. Zapraszam już świat sprzętu, który jest serdecznie. Co my Państwu tutaj robimy?
Działania w skali jednej komórki kończy się to jest czas
Mateusz.
Które pozwalają nam wykorzystywać te komórki drobnoustrojów tak.
To urządzenie przeznaczone do nauki chodu dla dzieci z porażeniem mózgowym,
Uwaga!
które w sposób anatomiczny uczy dzieci chodzić. Dlaczego?
Dziecko, znaczy rodzic w zakresie, w zakresie pilota.
Ale to jest zdalnie sterowane.
Tak, dzień dobry.